W 1931 roku liczba ludności Polski wynosiła 32 100 000 mieszkańców. Natomiast w przeddzień wybuchu II wojny światowej 31 sierpnia 1939 roku szacuje się, że nasz kraj zamieszkiwało 35 340 000 mieszkańców. W przeciągu zaledwie 8 lat przybyło nam ponad 3 miliony osób zamieszkujących nasz kraj. Co może wydawać się niewiarygodne z perspektywy dzisiejszych czasów, Rzeczpospolita Polska była 11. najludniejszym krajem globu. W naszym kraju żyło wówczas 1,5% całej populacji świata. Pod względem ludności ustępowaliśmy tylko Imperium Brytyjskiemu, Imperium Japońskiemu, Chinom, Związkowi Radzieckiemu, Stanom Zjednoczonym, Francji, Niemcom, Imperium Holenderskiemu, Włochom i Brazylii. W przedwojennej Polsce 75% mieszkańców mieszkało na wsi, a 60% utrzymywało się z rolnictwa. W 1931 roku podczas spisu powszechnego poproszono mieszkańców o wymienienie swojego języka ojczystego oraz wyznania. Wówczas prawie 69% osób zadeklarowało, że ich pierwszym językiem jest język polski. 10% podało, że ukraiński, 8,5% że jidysz lub hebrajski, 3% że białoruski, niespełna 2,5% niemiecki i 0,4% rosyjski. Co do religii, prawie 65% uczestników spisu podało, że są członkami Kościoła rzymskokatolickiego. Grekokatolików było ponad 10%, prawosławnych prawie 12%, wyznawców judaizmu prawie 10%, a ewangelików niespełna 3%. Jeżeli Ci się podobało, zostawiłeś łapkę w górę, zostaw też suba.